Co to znaczy, że nauczyciel jest sympatyczny?
To jest taki, który jest miły, przyjazny, pozytywnie nastawiony i zawsze z dobrą energią.
Y, Moim zdaniem to znaczy, że jest pozytywnie nastawiony do uczniów oraz że utrzymuje z nimi dobre relacje.
Jest miły, dobrze się wyraża, za dużo załóżmy na przykład nie krzyczy i jakby dobiera, że tak powiem, dobre słowa, na przykład mówi dziękuję, proszę, no w sumie tak dorośli. Zwraca uwagę na przykład na ucznia i go rzeczywiście słucha. Wie, co robi, pomaga, jak na przykład ktoś sobie nie radzi.